Polski system emerytalny opiera się na tak zwanej zasadzie zdefiniowanej składki. Bardzo często mówi się o tym, że tyle, ile do systemu odprowadzimy, tyle w przyszłości z tego systemu otrzymamy. No, rzeczywistość jest jednak trochę bardziej brutalna i trochę bardziej skomplikowana, w związku z tym nie zawsze tyle, ile do tego systemu włożymy, tyle z tego systemu otrzymamy. Nazywam się Antoni Kolek, reprezentuję Instytut Emerytalny, to jest program Porozmawiajmy o emeryturze, a dzisiaj chciałbym Państwu przybliżyć właśnie te kontrowersje dotyczące naszego systemu emerytalnego, który niby opiera się na tej zasadzie zdefiniowanej składki, ale jednocześnie zawiera w sobie tyle sprzeczności i tyle różnych sytuacji szczególnych, w których wcale nie otrzymamy dokładnie tyle, ile do tego systemu włożymy, wprowadzimy, odprowadzimy składek, tylko właśnie zupełnie inną kwotę. Po pierwsze, ten model systemu emerytalnego, który został w Polsce przyjęty po dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, zakłada, że środki, które gromadzimy na emeryturę, są pochod- będą pochodną wszystkich składek, które do tego systemu odprowadzimy. Czyli jeżeli będziemy odprowadzali dużo składek do systemu, no to w przyszłości będziemy otrzymywali wysokie świadczenie. Im więcej będziemy zarabiali, o, oczywiście do limitu trzydziestokrotności, czyli tak zwanego limitu tego ograniczenia, powyżej którego już nie płacimy w skali roku kalendarzowego składek na ubezpieczenie emerytalne, no to do tego limitu możemy składkę odprowadzać, natomiast powyżej tego limitu oczywiście składek już nie odprowadzamy. Natomiast jeśli będziemy pracowali więcej lat, no to teoretycznie powinniśmy do tego systemu także więcej środków odprowadzić. Problem pole-, pojawia się na przykład w sytuacji, w której mamy do czynienia z ubezpieczonym, który osiągnął wiek emerytalny, ma uprawnienie do tego, żeby otrzymywać tak zwaną najniższą emeryturę. W tym roku to jest tysiąc pięćset osiemdziesiąt osiem złotych czterdzieści cztery grosze, ponieważ przepracował dwadzieścia lat w przypadku kobiet, dwadzieścia pięć lat w przypadku mężczyzn, ale łączny kapitał, który wcześniej uzyskał w trakcie swojej kariery zawodowej, na przykład pozwala tylko na wypłatę świadczenia w wysokości tysiąca złotych. Taka osoba no, e, otrzyma oczywiście najniższą emeryturę, no bo spełnia kryterium do tego, żeby tą najniższą ustawową emeryturę otrzymywać. Natomiast w takim, w takiej sytuacji każdy kolejny rok pracy wcale nie będzie zwiększał kapitału, którą ta osoba będzie otrzymywała po dłuższej pracy przez, po osiągnięciu wieku emerytalnego. Dopiero kilka lat w takiej sytuacji mogłoby doprowadzić do sytuacji, w, w której wysokość najniższej emerytury no, nie byłaby wyższa od tego kapitału, który faktycznie został uzbierany, wypracowany przez takiego ubezpieczonego. Czyli w sytuacji, gdy nasz ubezpieczony ma prawo do najniższej emerytury, no, powinien przede wszystkim zobaczyć, czy to świadczenie, które będzie wypłacane, będzie wypłacane ze względu na kapitał, który zgromadził i który jest podstawą do ustalenia wysokości świadczenia, czy być może na podstawie dwudziesto-dwudziestopięcioletniego okresu uprawniającego do najniższej ustawowej emerytury.
Inna sytuacja, która w naszym systemie może się pojawić, to sytuacja dotycząca różnych dodatków. Pamiętajmy, że mamy zarówno trzynastą emeryturę, która nie pochodzi ze składek emerytalnych, mamy czternastą emeryturę, która jest obiecana, że także w tym roku zostanie wypłacona, która także nie pochodzi ze składek na ubezpieczenie emerytalne. Mamy także dodatek na przykład dla strażaków, strażaków ochotników, którzy mają dodatkowe środki do emerytury. Za chwilę pojawiają się pomysły dotyczące dodatku dla sołtysów. Być może w przyszłości będą pojawiały się inne dodatki dla różnych innych grup społecznych, które także będą upominały się ze skutkiem, no, pewnie okołowyborczym, właśnie o jakieś dodatkowe środki, które będą uzupełniały wysokość świadczenia tych osób. Jak można łatwo zauważyć, zarówno trzynastka, czternastka, jak i różnego rodzaju dodatki do emerytury, no, nie są pochodną składek, które do systemu odprowadziliśmy. Zatem także tutaj nie będzie funkcjonowała ta zasada, im dłużej, im, im więcej odłożysz do systemu, tym więcej z tego systemu otrzymasz. Co więcej, sama czternasta emerytura wiąże się z tym, że żeby ją otrzymać, to wysokość świadczenia nie może być zbyt wysoka. Nie wiemy jeszcze dokładnie, jaka będzie w tym roku ta wartość, jakie w tym roku będzie to kryterium wysokości emerytury uprawniające do tego, żeby czternastkę otrzymać. W poprzednim roku było to dwa tysiące dziewięćset złotych brutto. Zatem, zatem wszyscy ci, którzy pracowali zbyt długo, ci wszyscy, którzy odprowadzali zbyt dużo składek do systemu, no niejako są stratni, tak? No bo system przewiduje, że w takiej sytuacji wysokość świadczenia jest na tyle wysoka, że nie przysługuje czternasta emerytura. Zatem nasz system zdefiniowan- zdefiniowanej składki nie zawsze będzie czymś właściwym i może się okazać, że w przypadku wielu osób no, warto się zastanowić, czy, nie, czy pracując zbyt długo, zbyt dużo odprowadzając składek do systemu, nie do, dojdzie do sytuacji, w której no, sami pozbawimy się jakiegoś świadczenia, które byłoby nam wypłacone albo zabrane, w zależności od poziomu wysokości świadczenia, który zostałby w danym roku przyjęty jako uprawniający do tego, żeby takie świadczenie otrzymać. Inaczej mówiąc, ktoś, kto dzisiaj ma dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt złotych emerytury, pewnie by się powinien zastanowić, czy dorabiać sobie na emeryturze do tego, żeby mieć wyższą emeryturę, czy też być może przekalkulować, czy na pewno nie będzie stratny, jeśli takiej czternastki by nie otrzymał. Kolejna sytuacja, która wiąże się z tym, że nie zawsze jest tak, że tyle środków, ile do systemu odprowadzimy, tyle środków z tego systemu otrzymamy, to wszystkie sytuacje dotyczące waloryzacji tak zwanej kwotowej albo mieszanej kwotowo-procentowej. O ile w sytuacji, gdy system emerytalny jest oparty na, te, na zasadzie zdefiniowanej składki, wysokość naszej emerytury jest ustalona na podstawie algorytmu, w którym dzielimy zgromadzony kapitał przez średnie dalsze trwanie życia, nie mamy wątpliwości, że tak ustalone świadczenie, ono będzie z czasem traciło na wartości. W związku z tym, żeby nie traciło na wartości, musi być przyjęta waloryzacja. W Polsce ta waloryzacja wiąże się z, z tym, że każdego roku od pierwszego marca świadczenia emerytalne i rentowe podlegają pomnożeniu czy zwielokrotnieniu o określony wskaźnik, który jest pochodną zarówno inflacji emeryckiej, jak i też co najmniej dwadzieścia procent realnego wzrostu wynagrodzeń. Pod warunkiem, że ten realny wzrost wynagrodzeń oczywiście jest, bo wiemy, że w zeszłym roku takiego realnego wzrostu nie było. W związku z tym emerytura została zwaloryzowana tylko i aż o czternaście i osiem dziesiątych procent. Wskaźnik wynosił sto czternaście i osiem dziesiątych procent i wynikał z inflacji emeryckiej. Jeśli popatrzymy sobie też na ten wskaźnik waloryzacji procentowej, to nie mamy wątpliwości, że tak skonstruowany wskaźnik będzie zachęcał do tego, żeby dłużej pracować. Im więcej pracowaliśmy i mamy wyższe świadczenie, tym zawsze procentowo będziemy otrzymywali więcej od tych, którzy wypracowali sobie niższe świadczenie. Ale nie zawsze, no bo jak widzimy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku najniższa emerytura została podniesiona o dwieście pięćdziesiąt złotych, czyli ten wskaźnik waloryzacji czternaście i osiem dziesiątych jak najbardziej funkcjonował, ale jednocześnie była ta formuła nie mniej niż dwieście pięćdziesiąt złotych. Zatem osoby, które skorzystały najwięcej na tej waloryzacji, no to przede wszystkim te, które korzystają właśnie z tej waloryzacji kwotowej, waloryzacji mieszanej, które, która promuje te niższe świadczenia, przyznając właśnie określoną kwotę jako niezbędne minimum do tego, żeby móc funkcjonować. Oczywiście nie, nie wchodźmy tutaj w dywagacje dotyczące tego, czy to jest kwota, która i tak wystarcza na funkcjonowanie, na przeżycie i na godne życie na emeryturze. Natomiast no, pokazujemy tylko mechanizm, w, w, który w systemie emerytalnym no, nie do końca zachęca nas do tego, żeby dłużej, legalnie odprowadzać składki, tylko żeby z systemu jak najszybciej wyjść wtedy, kiedy już na przykład mamy osiągnięte uprawnienia do najniższej emerytury. No i jeszcze jedna sytuacja, która będzie wiązała się przede wszystkim z prognozami. Otóż no, bardzo często w różnych prognozach po, pojawiają się takie dane, że już niedługo to duża część świadczeniobiorców będzie otrzymywała emeryturę na poziomie najniższej ustawowej emerytury, ponieważ będzie spełniała kryterium stażu uprawniającego do tej najniższej emerytury, natomiast nie będzie spełniała innych kryteriów dotyczących wysokości kapitału, który zgromadzony i podzielony przez średnie dalsze trwanie życia dałby nam kwotę, która faktycznie pozwoliłaby na wypłatę świadczenia wyższego niż ta najniższa ustawowa emerytura. Tutaj w naszych programach tak czasami padają kwoty, że będzie to pięćdziesiąt procent wszystkich świadczeniobiorców. Czasami pojawiają się kwoty, że będzie to sześćdziesiąt procent tych dzisiejszych trzydziesto-czterdziestolatków, którzy tego typu świadczenie najniższe, w wysokości najniższej ustawowej emerytury będą otrzymywali. Dlatego też z, z perspektywy tych osób, no, można by było powiedzieć, że system zdefiniowanej składki istnieje i jak najbardziej działa, ale jest tylko swego rodzaju złudzeniem, bo w praktyce większość z tych osób otrzyma świadczenie wypłacone na podstawie, na, na podstawie stażu, który uprawnia ich do najniższej ustawowej emerytury, a nie kapitału, który realnie przez całą karierę, przez całe życie odprowadzały do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w postaci składki na ubezpieczenie emerytalne.
Oczywiście takich sytuacji, w których to inne czynniki niż tylko odprowadzone składki decydują o wysokości świadczenia, jest dużo więcej. Bardzo często wymienia się tutaj także sytuacje, w których to nawet miesiąc, w którym odchodzimy na emeryturę, będzie istotnie wpływał na wysokość naszego świadczenia. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku luty był bardzo popularnym miesiącem do przejścia na emeryturę, bowiem świadczenie przyznane w lutym zostało od razu w marcu, pierwszego marca, zwaloryzowane o czternaście i osiem dziesiątych procent, nie mniej niż dwieście pięćdziesiąt złotych. W związku z tym do tak przyznanego świadczenia w lutym, no już w marcu dostaliśmy istotną podwyżkę, a w kwietniu załapiemy się także na trzynastą emeryturę. Także jeśli popatrzymy też na kalendarz, kiedy warto odchodzić na emeryturę, no to okazuje się, że są takie miesiące, w których warto odejść na emeryturę, bo dzięki temu będziemy mieli świadczenie odpowiednio wyższe, co wynika właśnie z przepisów szczegółowych dotyczących już samego, samych zasad ustalenia wysokości emerytury, które biorą pod uwagę zarówno waloryzację roczną, ale też waloryzacje kwartalne, jak też waloryzację samego świadczenia emerytalnego. Jeszcze inne sytuacje, w których to moment odejścia na emeryturę będzie istotnie wpływał na wysokość naszego świadczenia, to pierwszego kwietnia. I to nie jest prima aprilis, ale to jest właśnie moment, od którego Główny Urząd Statystyczny prezentuje i one obowiązują nowe tablice średniego dalszego trwania życia. W tym roku mieliśmy sytuację, w której odetchnęliśmy po pandemii, coraz mniej osób umierało w młodym wieku, w związku z tym podniosło się nasze średnie dalsze trwanie życia. Jeśli średnie dalsze trwanie życia się podnosi, no to oczywiście wysokość emerytury będzie spadała. Czyli może się zdarzyć tak, że przez całą karierę zawodową będziemy odprowadzali dość wysokie składki, ale na przykład przechodząc na emeryturę, czy osiągając uprawnienia emerytalne, osiągniemy właśnie je w roku, w którym ten wskaźnik średniego dalszego trwania życia no, będzie dość niekorzystny dla nas. I porównując go z jakimś poprzednim czy, czy kolejnym rokiem, no, może być pechowy właśnie ze względu na to, że będziemy zbyt długo żyli, czyli za długo będziemy żyli zgodnie z, z tablicami, co, prze, co przełoży się na wysokość naszego świadczenia emerytalnego. W tym roku ta zmiana, która zaszła, spowodowała, że nowe świadczenia wypłacone po pierwszego kwietnia będą o nieco ponad sześć procent niższe niż te, które byłyby wypłacone jeszcze na starych zasadach. Także no, przy waloryzacji czternaście i osiem dziesiątych procent, gdzie wydawało nam się, że jest to bardzo dużo, no, nagle, prawda, może się okazać, ta, okazać tak, że te sześć, nieco ponad sześć procent ze względu na dłuższe trwanie życia, no, może przełożyć się istotnie także na wysokość naszego świadczenia. No i tutaj także chyba nie mamy takich w stu procentach dobrych informacji, chociaż oczywiście na pewno wszyscy cieszymy się, że będziemy żyli dłużej, ale to nasze dłuższe życie będzie wiązało się także z tym, że przez większą liczbę miesięcy Zakład Ubezpieczeń Społecznych będzie dzielił ten nasz kapitał emerytalny, który zgromadzimy. No i o, o ile dzisiaj to są kwoty na, na poziomie dwustu kilkudziesięciu miesięcy, w przypadku mężczyzn odchodzących na emeryturę w wieku sześćdziesięciu pięciu lat to dwieście dziesięć miesięcy, w przypadku kolejnych roczników no oczywiście będzie to coraz, coraz więcej. No jeśli przyjmiemy takie dość optymistyczne prognozy, że jako Polacy będziemy żyli coraz dłużej, no to tutaj także pojawią nam się kwoty znacznie powyżej tych dwustu dziesięciu, znacznie powyżej dwustu czterdziestu miesięcy, które dzisiaj są przyjęte jako uśrednienie dla dalszego trwania życia, czy to dla sześćdziesięcio, czy dla sześćdziesięciopięciolatków. To wszystko będzie powodowało to, że ten nasz odłożony kapitał emerytalny no może nie wystarczyć na wypłatę świadczenia wyższego niż najniższa ustawowo emerytura. To wszystko oczywiście sytuacje już bardzo szczegółowe i gdybyśmy mieli wskazać, jakie konkretnie przesłanki brać pod uwagę, kiedy odejść na emeryturę i kiedy warto z tego świadczenia skorzystać, a co zrobić, żeby właśnie nie wpaść w którąś z tych pułapek emerytalnych, no to musielibyśmy już przeanalizować bardzo szczegółowo sytuację konkretnej osoby, zobaczyć kapitał, zobaczyć uprawnienia do najniższego świadczenia, zobaczyć także tablicę życia dla ko- konkretnego rocznika, a także zaplanować tak, co mogłoby się wydarzyć na przykład w kolejnych latach, w kolejnych miesiącach, jeśli chodzi o czy to waloryzację, czy to właśnie średnie dalsze trwanie życia, czy to inne parametry tego systemu, które w dość istotny sposób wpływają na to, w jakiej wysokości świadczenie otrzymamy. Tak jak Państwo widzicie, system niby zdefiniowanej składki, natomiast w wielu sytuacjach możemy zobaczyć, że ta nasza zdefiniowana składka jest tylko teoretyczna i że ten system, w którym funkcjonujemy, no, bardzo często będzie wiązał się, że otrzymamy świadczenie, które nie będzie pochodną tego, ile składek do systemu odprowadzimy, ale będzie wynikało z tego, jak długo pracowaliśmy i czy mamy uprawnienie do najniższej ustawowej emerytury. To był program Porozmawiajmy o emeryturze. Ja nazywam się Antoni Kolek. Dziękuję bardzo.